Okej, oficjalnie Jacob ucieka z plaży, bo nie chce mi się siedzieć tutaj po prostu już. Muszę się z tej plaży zawijać, nie chce mi się tu siedzieć, to jakiś wyjście. Wiktoria została, bo ona sobie lubi siedzieć. Ja nie lubię siedzieć za długo na plaży, bo plaża sama w sobie jest spoko. Ja mógłbym siedzieć tam, na tych szczytach, podziwiać sobie widoczki, albo siedzieć odwrócony i oglądać sobie te fajne widoki. Ja jestem fanem gór, będę to powtarzał. Wykąpać się wykąpałem, więc cel również już zaliczony, żeby wykąpać się w greckim morzu. I lecę teraz do domu, bo webinar. Dotarłem do domu, zrobiłem sobie jeszcze jedzonko z wczoraj i takie, to jest taki ala chlebek, podgrzałem z masełkiem, kawka jeszcze. No i tutaj będziemy webinar. Na kalendesku mi pokazało, że już się zaczął, ale przez to, że jest godzina do przodu, bo jest o siedemnastej czasu polskiego, czyli mam jeszcze czterdzieści pięć minut, żeby do wszystkich osób napisać, zebrać ich w ogóle i zrobić webinar. Więc niby wakacje, ale jednak webinar trzeba robić. Nakarmiłem kotki. Policaj, policaj. Już jesteśmy po jedzonku, jestem po webinarze. Ogólnie wysłałem jakimś dwudziestu osobom zły link. Było dwadzieścia pięć osób, zapisało się sto. Wczoraj siedziałem w samolocie i wypisywałem ogólnie, w jaki sposób zrobić to, aby osoby, które się zapisują na webinar, przychodziły w ogóle na niego i w jaki sposób jeszcze ulepszyć system, albo po prostu zwiększyć zarobki, bo nie ukrywam, że biję rekordy od kilku dni. W tym tygodniu wszystkie dni jest maks zapisanych osób na webinar. Pamiętam, że jeszcze miesiąc temu miałem problem, że w tydzień przyszło jakieś trzydzieści osób, więc to była ogólnie porażka. Teraz już przychodzi na jeden dzień tyle, więc zrealizowany cel, a teraz jeszcze trzeba ulepszyć to, żeby się nie zatrzymywać, bo nie można się zatrzymywać. I mam mega pomysły, jeżeli chodzi o rozwinięcie tego dalej, więc będzie mocno, a tutaj są mega widoczki. Jeszcze trzeba nagrać wideo o negatywach, bo jeszcze tego nie nagrałem. Zaraz ubieram się za to. Gadasz do mnie! Ludzie chyba nie dokumentują takich rzeczy. Ogólnie jesteśmy w takiej restauracji tutaj na rogu. Pan, który tutaj nas zagadał, ma żonę Polkę i ogólnie dostaliśmy winko gratis za to, że tu siedliśmy, więc ja jestem tutaj fanem dobrych biznesmenów. Jak ktoś daje gratis, wartość za darmo, to jak najbardziej trzeba przyjąć i zostać klientem, więc zaoszczędziliśmy czas, widzę, że dobre jedzonko, winko za darmo, a jak zjemy, to jeszcze można iść i popatrzeć, co jest.
Byliśmy w restauracji. Powiem tak, pierwsza restauracja tutaj na rogu, do której wszedłem, ale podszedł do nas pan i po prostu z buta powiedział dzień dobry, cześć, więc mówię dobra, okej, fajnie, zna polski, więc już jest na plus. Potem pokazał nam dania, powiedział, że jego żona jest Polką i że, że mamy, mają jakieś fajne ceny i tak dalej. Ja mówię dobra, ale że chcemy tam iść, nie? Bo tam dopiero weszliśmy dokładnie stąd. Chcieliśmy iść i chciałem iść tam dalej. I tam pan powiedział, że ja mówię, że chcę iść dalej, on powiedział, że free wine. A ja mówię, okej, dobra, jak daje mi free wine, to mówię, że jest dobrym biznesmenem, więc decyduję się, żeby tu zjeść u niego i żeby zainwestować w niego pieniądze, ponieważ ja szanuję, jeżeli ktoś zna techniki typu daje mi jakiś bonus albo po prostu jest miły i że ogólnie pokazuje mi zdjęcia i jakby szuka cech wspólnych. Ja ogólnie szanuję biznesmenów, którzy, albo ludzi, którzy umieją sprzedawać, ponieważ się wywodzę ze sprzedaży, więc mega ogólnie plus. I poszliśmy tam, zamówiłem sobie kalmary, tutaj Wiki zamówiła jakieś jedzenie takie, w sumie będzie to na filmie pokazane. I muszę powiedzieć, że jak będziecie w Krecie, jak będziecie tutaj na Przymorzu, gdzie w miejscu, gdzie są restauracje, to mega polecam serdecznie. Hodują swoje świnie, swoje kurczaki, ogólnie łowią ryby, więc jest wszystko mega fresh i zajebiste jedzenie, więc polecam serdecznie. No i dostaliśmy jeszcze takie picie, jak można powiedzieć, oni robią tutaj taki z grapesów, takie coś, jak whisky to smakuje. Wczoraj nas gościu przywitał mega, mega nas przywitał ogólnie tak pozytywnie i teraz też dali nam na koniec, dostaliśmy free wino i jeszcze free po szocie, więc ja to szanuję, dlatego tam poszedłem i zainwestowałem w nich pieniądze i jestem ich klientem i pewnie jak przyjadę tutaj następny raz, a na pewno tutaj przyjadę, bo się zakochałem już w tej w Krecie po dwóch dniach, to na pewno tam pójdę i na pewno <laughs> będziemy się pamiętać, więc zapraszam do nich serdecznie, jak jesteście tutaj na Krecie. No, a teraz idziemy, bo jutro o szóstej pobudka. Tak się parkuje właśnie w Grecji. Supek.